To prawda, że osoba zakażona H I V nie może mieć dzieci. Oczywiście jest to mitem. Zarówno zakażona kobieta, jak i mężczyzna mogą mieć potomstwo. Jeżeli chodzi o kobietę, wystarczy, aby ona była pod opieką zarówno lekarza chorób zakaźnych, jak i, jak i swojego ginekologa. Jest to związane z przyjmowaniem leków antyretrowirusowych. Jeżeli natomiast chodzi o mężczyznę, są różne techniki izolacji samego plemnika z tego płynu nasiennego, który może być zakaźny, i są przypadki takie, kiedy właśnie mężczyźni zakażeni wirusem H I V mają dzieci, które są zdrowe, nie bez zakażenia swojej, swojej partnerki. Kolejne pytanie, czy wirus H I V jest uleczalny? No więc, tak jak było powiedziane na webinarze, całkowita eliminacja wirusa z organizmu za pomocą, za pomocą leków antyretrowirusowych nie jest możliwa. Możliwe jest zmniejszenie namnażania tego wirusa w organizmie, natomiast całkowite wyleczenie nie. Natomiast stosowane terapie jak gdyby umożliwiają bardzo długo, długie życie w, w komforcie, jednakże jest to związane z regularnym przyjmowaniem leków antyretrowirusowych.
Ja sobie pozwolę odpowiedzieć na kolejne pytanie i bardzo się cieszę, że ono padło. W jakim czasie, w jakim okresie od chwili zakażenia wykrywamy genom wirusa u pacjenta? I nie powiedziałam tego chyba podczas swojej prezentacji, ale niestety testy molekularne, czy też potocznie zwane genetycznymi, chociaż my się do końca z tą nomenklaturą nie, zna, nie zgadzamy, nie są pozbawione wad. I ta procedura często bywa nazywana złotym standardem, ale my jako diagności laboratoryjni czasami mówimy, że to jest taki pozłacany standard. Dlaczego? Dlatego, że właśnie zdarzają się wyniki ujemne u pacjentów zakażonych właśnie w zbyt wczesnej fazie zakażenia. W tych, mówimy, że tym markerem R N A, który jesteśmy w stanie wykryć, tymi testami, którymi dysponujemy, to jest ten moment poniżej, powyżej dziesiątego dnia od tego momentu zakażenia. To też pokazywałam na tym slajdzie, gdzie była charakterystyka różnych testów diagnostycznych, ale Zdarzają się takie sytuacje, stąd też możecie się Państwo spodziewać komentarzy na wynikach badań. Wyniki ujemne badań molekularnych również mogą być związane z błędami fazy przedanalitycznej. Myślę, że to jest doktor, mogłybyśmy mówić do jutra o tych błędach fazy przedanalitycznej, i które się zdarzają i z którymi mamy do czynienia w naszych polskich laboratoriach. Osoby z kontrolą replikacji H I V, tak zwany Elite Controllers, od, od razu Państwa wszystkich zainteresowanych odsyłam do rekomendacji bardzo szczegółowych wytycznych P T N AIDS, które są dostępne na stronie Towarzystwa Naukowego. Zespół pod przewodnictwem profesora Parczewskiego, konsultanta krajowego, spotkał się dokładnie dwa tygodnie temu na takich warsztatach i te dane, te wytyczne będą aktualizowane, więc możecie się Państwo w okresie wakacji spodziewać kolejnej wersji tychże wytycznych, więc proszę śledzić tą stronę internetową. Również możemy mieć do czynienia z wynikami fałszywie ujemnymi, bo to też jest ważne i myślę, że musimy o tym mówić, że my, myślę, że klinicyści i diagności laboratoryjni, my się nie boimy wyników fałszywie dodatnich, jeśli chodzi o testy przesiewowe. My wiemy, że to, wy, że to u Państwa, u osób, którzy nie mają tej specjalistycznej wiedzy, wywołuje strach, lęk, szczególnie u kobiet ciężarnych. To jest olbrzymi dyskomfort i zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast te testy przesiewowe do tego służą. One muszą być nadczułe, mówiąc obrazowo, i muszą być, my chcemy, żeby one były wręcz fałszywie dodatnie częściej niż fałszywie ujemne. Więc testy genetyczne bywają ujemne właśnie w tych okolicznościach, o których mówiłam. Mogą się też zdarzyć mutacje, ale jest to zjawisko niezwykle rzadkie, też odsyłam do tych wytycznych, tam szczegółowo są one opisane. Może też się pojawić tak zwany zespół Lewy, nie wiem, czy tu koleżanka o tym wspomniała, ale to też już jest bardzo taka specjalistyczna wiedza i myślę, że dla tych osób, które są zainteresowane, odsyłam do tych publikacji. Natomiast jeśli chodzi o jeszcze diagnostykę u dzieci, to tutaj korzystamy od razu z tych narzędzi diagnostycznych molekularnych. Ta diagnostyka u noworodków czy matek z podejrzeniem zakażenia H I V wygląda zupełnie inaczej. Tam już diagnostyka tego pierwszego rzutu to są testy molekularne i bardzo, bardzo fajnym testem jest propozycja firmy bioMérieux, z którą pracujemy, współpracujemy, myślę, w wielu laboratoriach od lat. Jest to świetny test NucliSens, niestety drogi, więc tutaj Ja bym chciała sobie życzyć i wszystkim klinicystom na tych oddziałach noworodkowych, żeby ten test był w ramach szybkiej diagnostyki, czyli P O C T, a mamy już od tego roku rozporządzenie, jest standard P O C T, był dostępny na oddziałach neonatologii, właśnie w tych klinikach o wysokiej referencyjności chociażby. To jest super narzędzie diagnostyczne, my jako diagności chcielibyśmy pracować na co dzień tymi testami, to dla nas nie jest jakaś no, skomplikowana metodologia i my doskonale znamy zalety i wady tychże metod, natomiast no, w dalszym ciągu czasami to jest takie nasze marzenie, bo dyrekcja szpitala czy danej jednostki zwyczajnie mówi nie, bo koszty i to nas ogranicza, żeby móc służyć no, pacjentom naszym czy też kontrahentom indywidualnym. Dziękuję bardzo.
Dobrze, kolejne jest tu pytanie, skoro ciężarne są obowiązkowo badane w kierunku H I V podczas ciąży, to jak wygląda to w statystykach? Więc w statystykach wygląda to mniej więcej tak, że pośród tych wszystkich kobiet, które mają to, ten test wykonywany w kierunku H I V, około jednego procenta wyników uzyskujemy jako dodatnie. Także warto, warto jest się badać. I kolejne pytanie, dlaczego mimo skutecznej terapii osobom z późno rozpoczętym zakażeniem H I V, często już chorym na AIDS, nie zawsze można pomóc? To jest też związane z tym, co mówiłam podczas mojej części prezentacji, że wiąże się to z nagromadzeniem tych latentnych form wirusa H I V w komórkach, komórkach spoczynkowych, gdzie ta terapia antyretrowirusowa już nie działa. No jest to też często związane z tym, że już rozwijają się choroby wskaźnikowe, często jakieś nowotwory i są to już procesy bardzo mocno zaawansowane. Dlatego tak ważna jest wczesna diagnostyka, wczesne wykrycie na, na jak najwcześniejszych etapach. Rozumiem, że to pytanie z kosztami to już Monika tutaj odpowiedziałaś, tak?
Tak, no myślę, że y, jeśli pacjent ma wykonany test y, przesiewowy, to ta diagnostyka w naszym kraju, to co pokazałam w trakcie prezentacji, musi być w jednostkach czy w punktach konsultacyjnych diagnostycznych, czy w medycznych laboratoriach diagnostycznych doprowadzona do końca. Więc pacjent siłą rzeczy trafi do systemu opieki w naszym kraju, chociażby z tego prozaicznego powodu, że kierownicy medycznych laboratoriów diagnostycznych mają obowiązek zaraportowania takiego wyniku do, do sanepidu, do, do powiatowych stacji specjalnym raportem według rozporządzenia. My mamy taki obowiązek zgłoszenia tego pacjenta i później już taki pacjent trafia do lekarza specjalisty, do ośrodka referencyjnego i tam w zależności od kliniki, od tego, jak no, wygląda sytuacja indywidualnie, lekarz decyduje, jakie badania muszą zostać wykonane w dalszej kolejności. To już jest kwestia tych ośrodków referencyjnych, oddziałów chorób zakaźnych i jak najbardziej ta diagnostyka jest prowadzona już bardziej szczegółowo w tych ośrodkach referencyjnych do tego dedykowanych, więc w naszym kraju myślę, że nie, tak jak tutaj podkreśliłam, pacjent jest prawidłowo zaopiekowany w tym obszarze.
Dobrze, czy mają Państwo jeszcze jakieś e, pytania, które by chcieli teraz zadać? Oczywiście ja czytając tutaj e, Państwa komentarze, oczywiście informuję, że webinar będzie można jak najbardziej e, odtworzyć. Cieszymy się, że e, wykład się podobał. E, Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, e, to zapraszamy, bo jeszcze zostało nam pięć minut czasu antenowego.
Niemożliwe. <laughs>
Oczywiście możemy przedłużyć.
Czy są statystyki pokazujące zakażenie H I V u osób wykonujących zawody medyczne w Polsce? Częściowo w tym, w tym, w tej pozycji, którą Państwu pokazałam, ale myślę, że nie ma szczegółowych danych. I że te takiej, nie, nie kojarzę takiej publikacji bardzo szczegółowej w tym temacie.
Jest jeszcze
A więc tak, rozporządzenie, czy można raportować dodatni wynik testu przesiewowego w formie informacji o koniecznej dalszej diagnostyce i potrzebie wykonaniu testu potwierdzenia? Czy trzeba wstrzymać się z wydaniem wyniku do momentu otrzymania testu potwierdzenia? W jaki sposób informować pacjenta o dodatnim teście przesiewowym? Na te wszystkie pytania Pan znajdzie odpowiedź w wytycznych Krajowego Centrum do Spraw AIDS oraz wytycznych i rekomendacjach Polskiego Towarzystwa Naukowego AIDS. I jeśli chodzi o akty prawne, to jest możliwość raportowania dodatniego wyniku testu przesiewowego przez medyczne laboratoria diagnostyczne, ale tylko w przypadku, kiedy otrzymamy wyniki dwoma testami, różnymi testami i one są jednoimienne, czyli mamy oba, zarówno wynik z pierwszego testu, jak i z drugiego testu jest reaktywnie, jest reaktywny, powtarzalnie reaktywny i wtedy obowiązkiem kierownika laboratorium jest zgłoszenie takiego przypadku do sanepidu bez konieczności wykonania testów potwierdzenia. To nam gwarantuje prawo, proszę Państwa, i tak myślę, że tą wiedzę mamy wszyscy, bo do tej pory pracownicy laboratoriów korzystali z wytycznych zarówno Krajowego Centrum do Spraw AIDS, jak i P T N AIDS, co jest Różnicą, i to jest rzeczywiście historyczne wydarzenie, proszę Państwa, że w tym wyjątkowej sytuacji wytyczne P T N AIDS z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mówią, że właśnie w punkty konsultacyjne diagnostyczne mogą, rekomendowane jest wydanie wyniku testu przesiewowego powtó-, po-, reaktywnego w co najmniej dwóch powtórzeniach pacjentowi bez konieczności wykonania testu potwierdzenia, natomiast procedury wewnętrzne Krajo-, Krajowego Centrum do Spraw AIDS, jak Państwo sobie wejdziecie na stronę, nie rekomendują tego rozwiązania, podobnie jak w naszych laboratoriach medycznych, diagnostycznych, również nie, nie, nie ma takiej możliwości, że pacjent otrzyma od nas wynik niepotwierdzony testem potwierdzenia i na dzień dzisiejszy powinny być to już wykorzystywane testy z te-, biologii molekularnej. Więc to, te raportowanie wyników reguluje stosowne rozporządzenie, które było aktualizowane w trakcie pandemii. To jest chyba dokładnie, mogę panu, jak, jeśli pan jest zainteresowany, to szczegóły mogę po już spotkaniu przesłać, gdzie szukać szczegółowych informacji.
Tak, kolejne pytanie jest, czy przerwanie leków A R V prowadzi do rozwoju lekooporności? No to tak jak mówiłam na wykładzie, że do lekooporności prowadzą zazwyczaj te terapie monolekowe, tak, czyli stosowanie jednego leku, natomiast jeżeli, dla, dlatego właśnie zaleca się stosowanie mieszanek tych najlepiej trzy lekowych, ponieważ wtedy to uodpornienie, nabranie tej odporności jest bardzo niskie.